Wrzesień 1939 roku. Morze Bałtyckie było lodowate jak śmierć, a wody wokół Tallina skrywały tajemnice, które mogły zmienić bieg historii. Porucznik Andrzej Piasecki stał na mostku ORP Orzeł, patrząc na estońskich strażników, którzy nieustannie obserwowali każdy ruch polskiej załogi. Jego serce biło jak młot kowala. Wiedział, że to była ich ostatnia szansa na ucieczkę. Kilka dni wcześniej Orzeł został zmuszony do schronienia się w neutralnym porcie Tallinn po ciężkich walkach z niemieckimi okrętami. Dowódca, kapitan Henryk Kłoczkowski, leżał teraz w estońskim szpitalu z podejrzeniem tyfusu, pozostawiając załogę bez przywódcy w najkrytyczniejszym momencie wojny. Estończycy, pod presją niemiecką, rozpoczęli już rozbrajanie okrętu podwodnego. Każdego dnia zdejmowali kolejne części uzbrojenia, a polski orzeł powoli tracił swoje pazury. Piasecki zgromadził najbardziej zaufanych członków załogi w mesie oficerskiej. Przy słabym świetle lampy naftowej ich twarze wyglądały jak maski z wosku, blade, zdeterminowane, gotowe na wszystko. Marynarz Józef Adamowicz, weteran Wielkiej Wojny, pierwszy przerwał ciszę swoim zachrypniętym głosem. Panie poruczniku, nie możemy tu zostać. Niemcy już naciskają na Estończyków, żeby nas wydali. Jeśli nie uciekniemy teraz, skończymy w niemieckim obozie jenieckim. Albo gorzej. Teodor Pokrywka, pierwszy oficer maszynowy, skinął głową. Mam informację od rybaka z portu. Mówi, że niemieccy agenci już są w mieście. Szukają sposobu, żeby nas stąd zabrać oficjalnie lub nie. Piasecki poczuł, jak zimny pot spływa mu po plecach. Wiedział, że Adamowicz ma rację. ORP Orzeł był jednym z najnowocześniejszych okrętów podwodnych polskiej floty, wyposażonym w najlepszą technologię dostępną w 1939 roku. W niemieckich rękach mógłby zostać wykorzystany przeciwko aliantom lub, co gorsza, przeciwko pozostałym polskim okrętom, które walczyły gdzieś na północnych morzach. Panowie, powiedział cicho Piasecki, rozglądając się po zebranych twarzach, to, co proponujecie, brzmi jak samobójstwo. Port jest strzeżony. Estońskie działa skierowane na nas, a my nie mamy nawet pełnego kompletu torped. Bosman Władysław Narkiewicz, mężczyzna o oczach stalowych jak morze w sztorm, wysunął się do przodu. Panie poruczniku, spędziłem ostatnie 3 dni udając rybaka w porcie.
Znam każdą ławicę piasku, każdy kanał, każdy reften. Jeśli ktoś może nas stąd wyprowadzić w ciemności, to ja. Przez następne godziny planowali jak zdesperowani. Każdy szczegół musiał być perfekcyjny. Kotecki, szef radiostacji, miał sabotować estońską łączność w porcie. A Adamowicz miał przygotować linę cumowniczą do szybkiego uwolnienia. Pokrywka miał upewnić się, że silniki będą gotowe do natychmiastowego uruchomienia, mimo ograniczeń nałożonych przez Estończyków. Ale największym problemem byli estońscy strażnicy na pokładzie. Dwóch żołnierzy pełniło stałą wartę. Jeden na wieży kiosku, drugi w centralnym punkcie kontrolnym. Byli to młodzi mężczyźni, może nawet sympatyzujący z polską sprawą, ale wykonujący rozkazy swojego rządu. Nie możemy ich skrzywdzić, powiedział stanowczo Piasecki. To nie są nasi wrogowie, tylko ludzie wykonujący rozkazy. Znajdziemy sposób, żeby ich obezwładnić bez użycia przemocy. Narkiewicz uśmiechnął się ponuro. Mam plan, panie poruczniku, ale będziemy potrzebować doskonałego timingu i odrobiny szczęścia. Następnego dnia, 17 września, Estończycy rozpoczęli obracanie Orła, żeby łatwiej dostać się do tylnych torped. To był znak, na który czekali. Pokrywka celowo uszkodził wyciąg torpedowy, a ponieważ była niedziela, naprawy mogły poczekać do poniedziałku. Każda godzina zwłoki była cenna. Gdy zapadł zmrok, napięcie na okręcie stało się niemal namacalne. Estońskie reflektory przemiatały port co kilka minut, ale między ich przejściami były krótkie okresy ciemności. Piasecki wiedział, że to było ich jedyne okno czasowe. O godzinie 23:30 jeden z estońskich oficerów przyszedł na rutynową inspekcję. Załoga zachowywała się normalnie, grając w karty i rozmawiając o domu. Oficer spędził na pokładzie ponad pół godziny, sprawdzając każdy zakamarek, jakby przeczuwał, że coś się szykuje. Serce Piaseckiego biło tak głośno, że był pewien, iż Estończyk je usłyszy. Wreszcie o północy oficer życzył wszystkim dobrej nocy i opuścił okręt. To był moment, na który czekali przez całe dnie. Narkiewicz sprawdził po raz ostatni swoją mapę głębi. Przez ostatnie dni udawał rybaka, przemierzając port małą łódką i potajemnie mierząc dno. Każdy centymetr trasy ucieczki był teraz wyrysowany w jego umyśle. Wiedział dokładnie, gdzie znajdowały się ławice piasku, które mogły zatrzymać Orła na zawsze. Grudziński, tymczasowy dowódca, skinął głową na Piaseckiego.
Był to sygnał. Adamowicz podkradł się do estońskich strażników na nabrzeżu. Pierwszy z nich, młody blondyn o niebieskich oczach, stał przy trapie, patrząc tęsknie w stronę miasta. Drugi, starszy mężczyzna z wąsami, siedział przy telefonie łączącym okręt z bazą. Panowie, powiedział cicho Adamowicz w łamanym estońskim, może chcielibyście zobaczyć nasz rum z Gdyni. Jest bardzo dobry, lepszy niż wasz lokalny alkohol. Estończycy spojrzeli na siebie niepewnie. Regulamin zabraniał im opuszczania posterunków, ale po kilku dniach nudy i monotonii propozycja brzmiała kusząco. Młodszy skinął głową, a starszy wzruszył ramionami. Tylko na chwilę, powiedział starszy strażnik. Ale jeden z nas musi zostać przy telefonie. Oczywiście, uśmiechnął się Adamowicz. Zapraszam na pokład. Rum jest w mesie oficerskiej. Gdy tylko estońscy strażnicy weszli na pokład, zostali błyskawicznie obezwładnieni przez czekających marynarzy. Nie użyto przemocy. Po prostu owinięto im ręce liną i zakneblowano usta kawałkami materiału. Ich oczy były pełne zdziwienia, ale nie strachu. Jakby rozumieli, że Polacy walczą o przetrwanie. Kotecki jednocześnie przeciął kabel telefoniczny łączący okręt z estońską bazą. Pokrywka już wcześniej przygotował silniki do natychmiastowego uruchomienia. Każdy członek załogi wiedział dokładnie, co ma robić. Narkiewicz przeszedł do sterówki. Panie poruczniku, mamy czystą trasę przez następne 8 minut. Potem reflektory znów będą przemiatać naszą część portu. Piasecki poczuł, jak adrenalina uderza mu do głowy. Wszystkich na stanowiska. Pokrywka, silniki na pełną moc, jak tylko będziemy wolni od lin cumowniczych. Adamowicz z siekierą podszedł do ostatniej liny trzymającej orła przy nabrzeżu. Było ich pierwotnie 6, ale przez ostatnie dni Polacy potajemnie napiłowywali je niemal do końca. Zostało tylko kilka włókien, które można było przeciąć jednym uderzeniem. Teraz! Krzyknął Grudziński. Siekiera błysnęła w ciemności. Lina pękła z głuchym dźwiękiem. Orzeł natychmiast zaczął się oddalać od nabrzeża, pchany przez silny wiatr bałtycki. Pokrywka uruchomił silniki. Głuchy warkot dislowców rozniósł się po porcie jak grzmot. Ale było już za późno. Orzeł był wolny. Przez pierwsze 3 minuty wszystko szło zgodnie z planem. Okręt podwodny sunął cicho przez ciemne wody portu, kierując się ku wyjściu na otwarte morze. Narkiewicz prowadził go precyzyjnie między zakotwiczonymi statkami, unikając ławic piasku, które mógłby zatrzymać ich ucieczkę. Ale potem stało się coś, czego nie przewidzieli. Estońskie reflektory nagle się włączyły. Ktoś na brzegu zauważył przecięty kabel telefoniczny i podniósł alarm. Potężne snopy światła zaczęły przemiatać port, szukając źródła zakłócenia. Zanurzyć się.
Krzyknął Grudziński, ale wiedział, że było za późno. Wody portu były zbyt płytkie, a oni za blisko innych statków. Pierwszy reflektor znalazł ich w odległości 200 metrów od wyjścia z portu. Wieża kiosku Orła błyszczała w białym świetle jak srebrna ryba złapana w sieć. Natychmiast rozległy się strzały. Pierwsze kule karabinów maszynowych świstały nad ich głowami, uderzając w wodę wokół okrętu. Potem dołączyła do nich lekka artyleria brzegowa. Do wieży! Krzyknął Piasecki do swojej załogi. Wszyscy poza najbardziej niezbędnymi ludźmi schodzą pod pokład. Pocisk artyleryjski uderzył w wieżę kiosku tuż obok miejsca, gdzie stał Grudziński. Odłamki metalu posypały się dookoła, a jeden z nich drasnął go po policzku. Krew spłynęła mu na mundur, ale nie przestał wydawać rozkazów. Narkiewicz, jak daleko do wyjścia? 150 metrów, panie poruczniku. Ale jest problem. Jaki problem? Ławica piasku na wyjściu. Zmierzamy prosto na nią. Piasecki poczuł, jak żołądek podchodzi mu do gardła. Wiedział, że jeśli orzeł ugrzęźnie na mieliźnie, będą jak kaczki w trawie. Estońska artyleria będzie mogła ich zniszczyć bez większego wysiłku. Czy możemy ją ominąć? Nie bez wejścia na tor innych statków, a tam są zakotwiczone fregatery estońskie. Kolejny pocisk eksplodował w wodzie tuż obok burty. Fala uderzeniowa zachwiała okrętem, a w maszynowni przygasły światła. Pokrywka! Jak tam silniki? Wszystko w porządku, panie poruczniku, ale nie mogę dać więcej mocy. Grudziński spojrzał na zbliżającą się ławicę piasku. Miał dwie opcje. Zawrócić i zostać zatopiony przez estońską artylerię, albo ryzykować i spróbować przejść przez mieliznę na pełnej mocy. Cała naprzód! Krzyknął. Jeśli mamy umrzeć, to jako wolni ludzie! Orzeł przyspieszył, zmierzając prosto ku ławicy piasku. Estońskie strzały stawały się coraz celniejsze. Jeden z pocisków przebił górną część wieży kiosku, niszcząc część sprzętu nawigacyjnego. A potem stało się to, czego wszyscy się obawiali. Dno okrętu z głuchym zgrzytaniem uderzyło w piasek. Orzeł zatrzymał się jak wbity w mur. Jego rufą ugrzęzła głęboko w mieliźnie. Silniki wyły na maksymalnych obrotach, ale okręt nie ruszał się ani o centymetr. Jesteśmy uwięzieni, powiedział cicho Narkiewicz. Estończycy będą tu za kilka minut. Po długie, dramatyczne sekundy na pokładzie Orła panowała śmiertelna cisza. Tylko warkot silników na maksymalnych obrotach i świst pocisków nad ich głowami przypominały o desperackiej sytuacji. Piasecki spojrzał na Narkiewicza, którego twarz w świetle estońskich reflektorów była blada jak pergamin.
Bosmanie, powiedział cicho Piasecki, czy jest jakaś szansa? Narkiewicz zamknął oczy, koncentrując się na wszystkim, co wiedział o tym porcie. Przez ostatnie dni spacerował po nabrzeżu, obserwował ruch wody, mierzył głębokości. Nagle coś sobie przypomniał. Panie poruczniku. Pływ, jestem idiotą, zapomniałem o pływach. Grudziński spojrzał na niego z nadzieją. Co masz na myśli? Morze Bałtyckie ma słabe pływy, ale tutaj, przy wyjściu z portu, różnica może wynosić 30 centymetrów. Jeśli czekamy jeszcze 10 minut, poziom wody się podniesie. Kolejny pocisk uderzył tuż obok burty. Eksplozja zachwiała okrętem, a w sterówce posypały się odłamki szkła z rozbitych przyrządów. 10 minut? Krzyknął Grudziński nad hałasem. Estończycy będą tu za 3 minuty. Już widzę ich łodzie. Rzeczywiście, w świetle reflektorów można było dostrzec trzy estońskie kutry patrolowe płynące w ich kierunku z maksymalną prędkością. Na ich pokładach błyszczały lufy karabinów maszynowych. Mamy jeden wybór, powiedział Pokrywka, wychodząc z maszynowni pokryty smarem i potem. Mogę wykorzystać awaryjne zbiorniki balastowe. Jeśli opróżnię je wszystkie naraz, orzeł może się uwolnić. Ale to oznacza, że nie będziemy mogli szybko zanurzyć się przez następne pół godziny, zauważył Piasecki. To i tak lepsze niż śmierć w estońskim więzieniu, odparł Grudziński. Pokrywka, rób to! W tym momencie stało się coś nieoczekiwanego. Ze sterówki dobiegł głos radiowca Koteckiego. Panie poruczniku, odbieram sygnał od innych polskich okrętów. ORP Wilk właśnie dotarł do Anglii. Brytyjczycy witają nasze okręty jako sojuszników. Ta wiadomość przeszła przez załogę jak elektryczny impuls. Nagle wszyscy zrozumieli, że to nie była tylko desperacka ucieczka. To była droga do kontynuowania walki przeciwko Niemcom. Pokrywka nacisnął przycisk awaryjnego opróżniania zbiorników balastowych. Głuchy warkot sprężonego powietrza rozległ się po całym okręcie. Jednocześnie Adamowicz i dwóch innych marynarzy ruszyło na rufę z długimi drągami, żeby pomóc odepchnąć okręt od dna. Przez 10 sekund nic się nie działo. Potem orzeł drgnął. Rusza się! Krzyknął Narkiewicz. Jeszcze trochę. Silniki wyły na granicy wytrzymałości. Śruby okrętu mieszały piasek i muł, tworząc za rufą chmurę mętnej wody. Estońskie kutry były już w odległości 200 metrów, a ich karabiny maszynowe zaczęły ostrzeliwać wieżę kiosku Orła i wtedy, z głębokim westchnieniem, jakby sam okręt odzyskiwał oddech, orzeł uwolnił się z objęć piasku. Wolni! Krzyknął Grudziński. Cała naprzód!
Okręt podwodny pomknął ku wyjściu z portu, pozostawiając za sobą estońskie kutry, które były zbyt wolne, żeby go dogonić. Ale największe niebezpieczeństwo dopiero nadchodziło. Na końcu portu stały dwa estońskie działa brzegowe kalibru 120 mm. Ich załogi właśnie kończyły przygotowania do strzału. Jeśli trafiły, orzeł zostałby zniszczony natychmiast. Wszyscy do wody, krzyknął Pokrywka. To był sygnał do częściowego zanurzenia. Okręt nie mógł się całkowicie zanurzyć z powodu opróżnionych zbiorników balastowych, ale mógł schować się w wodzie na tyle, żeby trudniej było go trafić. Pierwsza salwa estońskich dział przefruwała tuż nad ich głowami, uderzając w wodę 100 metrów za rufą. Druga była celniejsza. Jeden z pocisków uderzył w górną część wieży kiosku, niszcząc antenę radiową i część przyrządów nawigacyjnych. Sprzęt radiowy uszkodzony, krzyknął Kotecki. Nie mogę nawiązać łączności. Niepotrzebne, odpowiedział Grudziński, patrząc na ciemną linię horyzontu przed nimi. Już jesteśmy na otwartym morzu. Rzeczywiście, estońskie reflektory zostały w tyle, a ich światło nikło w odległości. Orzeł płynął teraz przez ciemne wody Bałtyku, wolny po raz pierwszy od tygodni, ale radość była przedwczesna. W sterówce Narkiewicz studiał ostatnie mapy, które udało im się uratować przed estońską konfiskatą. Panie poruczniku, powiedział z niepokojem, mamy problem. Niemcy na pewno już wiedzą o naszej ucieczce. Cały Bałtyk będzie przeszukiwany, a my nie mamy dokładnych map tras żeglugowych do Anglii. Podporucznik Mokrski, młody oficer nawigacyjny, wysunął się do przodu. Mogę narysować mapę z pamięci, sir. Studiowałem trasy północne na Akademii Morskiej. Z pamięci? Grudziński spojrzał na niego z niedowierzaniem. Tak jest, panie poruczniku. Nie będzie perfekcyjna, ale powinna wystarczyć, żeby doprowadzić nas do głównych szlaków żeglugowych. Przez następne godziny, podczas gdy orzeł sunął przez ciemne wody w kierunku północnym, Mokrski pracował przy słabym świetle lampy, rysując z pamięci mapę Morza Bałtyckiego i Morza Północnego. Jego ręce drżały z zimna i zmęczenia, ale każda linia była precyzyjnie narysowana. Tymczasem estońscy strażnicy, którzy zostali wzięci jako zakładnicy, siedzieli związani w mesie oficerskiej. Grudziński osobiście przyniósł im jedzenie i wodę. Przykro mi z powodu tej sytuacji, powiedział po estońsku. Nie jesteście naszymi wrogami. Gdy dotrzemy do bezpiecznych wód, zostaniecie uwolnieni. Starszy z estońskich strażników skinął głową ze zrozumieniem.
Widziało się w jego oczach, że rozumie desperację polskich marynarzy. Piątego dnia podróży Orzeł napotkał pierwszą niemiecką patrolę. Było to tuż po wschodzie słońca, gdy na horyzoncie pojawiły się sylwetki trzech niemieckich kutrów torpedowych. Grudziński natychmiast zarządził zanurzenie awaryjne. Zanurzyć na 30 metrów, krzyknął. Cicha jazda! Okręt podwodny zniknął pod powierzchnią jak widmo. Przez następne 2 godziny załoga słuchała głuchych dźwięków śrub niemieckich okrętów przeszukujących wody nad nimi. Kilkakrotnie kutry przepłynęły tuż nad Orłem, ale ich sonar nie był wystarczająco dobry, żeby wykryć nieruchomy okręt podwodny. Gdy Niemcy oddalili się, Orzeł wynurzył się i kontynuował podróż. Ale było jasne, że każdy dzień zwiększa niebezpieczeństwo wykrycia. 7 października Mokrski ogłosił, że według jego obliczeń powinni znajdować się już na wodach kontrolowanych przez Brytyjczyków. Ale bez sprawnego sprzętu radiowego nie mogli nawiązać kontaktu z królewską marynarką wojenną. Jesteśmy jak ślepcy w labiryncie, powiedział Piasecki. Każdy okręt, który zobaczymy, może być niemiecki. 12 października, po 5 dniach pływania po Morzu Północnym, marynarz na wachcie dostrzegł na horyzoncie sylwetkę nieznanego niszczyciela. Jego bandera nie była widoczna, ale kształt okrętu nie przypominał niemieckich jednostek. Grudziński podjął ryzykowną decyzję. Kazał wynurzyć się na powierzchnię i płynąć w kierunku niszczyciela z polską banderą wyraźnie widoczną. Przez długie minuty nie działo się nic. Potem z brytyjskiego okrętu, był to HMS Valorous, dotarł sygnał świetlny. Kim jesteście? Identyfikujcie się. Kotecki, który zdołał naprawić część sprzętu radiowego, wysłał odpowiedź. ORP Orzeł. Marynarka Wojenna Rzeczypospolitej Polskiej. Prosimy o eskortę do bezpiecznego portu. Odpowiedź przyszła natychmiast. Witajcie w wodach brytyjskich. Eskortujemy was do Rosyth. Jesteście bohaterami. Gdy 14 października ORP Orzeł dotarł do szkockiej bazy marynarki wojennej Rosyth, na nabrzeżu czekały tłumy. Brytyjscy oficerowie, polscy dyplomaci, dziennikarze i cywile, wszyscy chcieli zobaczyć załogę okrętu, który dokonał niemożliwego. Estońscy strażnicy zostali uwolnieni z pełnymi honorami, wyposażeni w pieniądze, ubrania i list wyjaśniający całą sytuację. Gdy opuszczali okręt, starszy z nich uścisnął rękę Grudzińskiego. Byliście odważni, powiedział po polsku z silnym akcentem. Mam nadzieję, że wygracie tę wojnę. Grudziński stanął na nabrzeżu, patrząc na swojego orła, pokrytego rdzą, poszarpanego przez estońską artylerię, ale wciąż dumnego i gotowego do walki.
Wiedział, że to dopiero początek długiej drogi. Za kilka tygodni dowiedzą się, że ucieczka ORP Orzeł stała się legendą. Winston Churchill nazwał ją największą przygodą, jaka wyszła z tej wojny. Ale dla Grudzińskiego i jego załogi była to po prostu konieczność. Konieczność kontynuowania walki za wolność Polski, nawet jeśli oznaczało to ryzykowanie wszystkiego w ciemnych wodach Bałtyku. W mrokach nadchodzącej nocy brytyjskie reflektory oświetlały polską banderę na maszcie Orła. Wiatr rozwijał ją dumnie, jakby sama flaga wiedziała, że przeżyła coś wyjątkowego. Moment, gdy dzielność polskich marynarzy triumfowała nad niemożliwością.